Rozwiąż algebraicznie równanie. Mamy tutaj wartość bezwzględną w dwóch składnikach, zatem spróbujmy tę wartość bezwzględną wyłączyć poza nawias. Otrzymamy w nawiasie x plus dwa x równe trzy. Wykonajmy działanie w nawiasie, to jest trzy x, zatem mamy wartość bezwzględna z x razy trzy x równe trzy. Obie strony spróbujmy podzielić przez trzy. Zostanie nam wartość bezwzględna z x razy x równe jeden. Aby rozwiązać algebraicznie, spróbujmy zająć się modułem x, właściwie tym, co jest tutaj w module. Moja funkcja f od x to będzie x. Zatem jak to wygląda na osi liczbowej? Miejscem zerowym jest zero. To jest funkcja liniowa rosnąca. Spróbuję naszkicować. Zatem tutaj przyjmuję wartości ujemne, a tutaj wartości dodatnie. Będę rozważał moją funkcję w dwóch przedziałach. Podzielę oś na dwie części i zrobię sobie siatkę znaków. Będę miał wartość bezwzględną z x. Pierwszy mój przedział to będzie od minus nieskończoności do zera. Drugi przedział od zera do nieskończoności. Jak widzisz, w pierwszym przedziale będzie ona przyjmowała wartości ujemne, w drugim wartości dodatnie. Zatem rozważmy dwa przypadki. Tutaj mamy przedział pierwszy, tutaj mamy przedział drugi. Zatem pierwszy przypadek, otrzymamy równanie x, ujemne wartości, więc opuszczam wartość bezwzględną ze znakiem przeciwnym, równe jeden. Lub drugi przedział, Wartości dodatnie w drugim przedziale, widzisz je tutaj. Zatem w tym przedziale moduł opuszczam bez zmiany znaku. Będę miał x razy x równe jeden. Rozwiązujemy pierwsze. Minus x kwadrat równe jeden. Zatem x kwadrat równe minus jeden. No i to jest sprzeczność, bo każda liczba podniesiona do kwadratu jest nieujemna. Tutaj rozwiązań nie ma. Rozwiązujemy drugi przypadek. To jest x kwadrat równe jeden. Zatem pierwiastkujemy. X jest równe jeden lub x jest równe minus jeden. Mamy dwa rozwiązania, ale drugi przypadek rozwiązujemy w przedziale od zera do nieskończoności. Zatem należy do przedziału od zera do nieskończoności. Minus jedynka nie należy do przedziału od zera do nieskończoności. Zatem tutaj mamy tylko jedno rozwiązanie, to nam odpada. Teraz złóżmy całość. Pierwsze lub drugie. Pierwsze nie ma rozwiązań, drugie ma jedynkę. Zatem sumą tych dwóch rozwiązań jest x równy jeden. Rozwiązaniem tego równania jest jedna liczba, jest nią jedynka. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.